Cześć! Witam Was na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy. Dzisiejszy odcinek jest kontynuacją tematu rozpoczętego kilka tygodni temu dotyczącego teorii pól morficznych Ruperta Sheldrake'a. Przypatrzymy się kolejnym poszlakom, które wskazują na to, że w naturze faktycznie istnieje coś na zasadzie pola informacyjnego, które dzielone jest przez te same gatunki zwierząt i tak dalej. Według tego pomysłu wszystkie istoty na naszej planecie połączone są polem. No powiedziałbym tutaj nawet, że wieloma polami, z których mniej lub bardziej świadomie korzystają, w sensie te wszystkie zwierzęta. Przesyłane są tam cały czas różne informacje czy sygnały, które odbieramy, no ale działa to też i w drugą stronę i te informacje tam są wysyłane również i przez nas. Jeżeli pomysł ten jest trafny, to tłumaczyłby on wiele zjawisk, powiedzmy, że paranormalnych. Na przykład to, że wiemy, kto do nas dzwoni bez patrzenia na telefon, albo myślimy o pewnej osobie, a ta za moment do nas wykonuje połączenie. Być może to właśnie dzięki polom morficznym ogromne stada ptaków czy ławice ryb miałyby być w stanie dogadać się, w którym kierunku płyną, jak gwałtowny zwrot zrobić i tak dalej, i tak dalej. W poprzednim odcinku mówiłem o psie, który zawsze, dokładnie w momencie, kiedy jego pani podejmowała decyzję o powrocie do domu, no to szedł on pod okno i tam czekał na nią. W tamtym epizodzie wspomniałem również o naukowcach, którzy bawili się embrionami ważek, chcąc sprawdzić wpływ D N A na rozcięte na pół embriony. Powstawały z nich dwa niezależne owady, mające oczywiście takie samo D N A, no bo tak jak już mówiłem, rozcinali oni jeden embrion na dwie części i to właśnie z tych dwóch części powstawały dwa różne owady. W innym doświadczeniu, o którym też wtedy mówiłem, jaja ważek poddawano działaniu eteru, przez co w każdym pokoleniu dochodziło do jakiejś mutacji. Na przykład jedną z takich mutacji było wyrośnięcie dodatkowej pary skrzydeł. Kolejne pokolenia, których jaja poddawane były działaniu eteru, mutowały jeszcze bardziej, a ich potomstwo, jeżeli było poddane właśnie działaniu eteru, mutowało jeszcze bardziej niż to ich rodzice. Zaskakujące było to, że gdy wzięli jaja z próby kontrolnej, czyli tych owadów, które wcześniej nie były w ogóle poddawane działaniu eteru, to owady, które powiedzmy, że wykluły się z tych jajeczek, miały o wiele więcej mutacji niż powinny mieć w pierwszym pokoleniu. Inaczej mówiąc, podzielili oni jaja ważek na dwie grupy. Jedną z nich była grupa kontrolna, a więc ta, których jaja nie były poddawane działaniu eteru, i druga grupa jajeczek to właśnie te, które poddawano działaniu eteru, aby sprawdzić, co to wywoła właśnie w przyszłych pokoleniach tych ważek. Już w pierwszym pokoleniu pojawiły się pewnego rodzaju mutacje, ale nie były one zbyt duże. Dlatego embriony tych zmutowanych ważek również poddano działaniu eteru, aby sprawdzić, czy mutacje w kolejnym pokoleniu będą jeszcze większe. No i eksperyment ten powtarzano na kolejnych pokoleniach. Następnie do doświadczenia wzięto embriony ważek, które były z grupy kontrolnej, a więc tych, których rodzice ani razu nie byli poddawani działaniu eteru. W sensie embriony tamtych ważek nie były poddawane działaniu eteru. Bazując na wcześniejszych obserwacjach, no to pierwsze pokolenie powinno delikatnie zmutować, dopiero ich dzieci powinny jeszcze bardziej zmutować, jeżeli będą oczywiście poddawane temu działaniu eteru, ich potomstwo jeszcze bardziej zmutuje i tak dalej, i tak dalej. Jednak to wyglądało całkowicie inaczej. Tutaj już z tej grupy kontrolnej już pierwsze pokolenie zmutowało znacznie bardziej niż powinno.
Wyglądałoby to tak, jakby przyroda sama uczyła się, powiedzmy, tej mutacji, jak ona zachodzi, no i później w przyszłych pokoleniach zachodziła ona już znacznie szybciej, niż było to do tej pory. Nie wiem, czy się wyraziłem dobrze, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Tak jakby ta informacja, powiedzmy, że to doświadczenie było zapisane w zbiorowej wiedzy przyrody i zachodziło teraz sprawniej, szybciej. W tym przypadku według mnie za taki efekt no przecież nie mogło odpowiadać D N A. Później pod obserwację wzięto potomstwo tych owadów, które miały dodatkowe skrzydła, no i ogólnie jakieś inne mutacje. Jednak gdy embriony tych zmutowanych ważek nie były poddawane działaniu eteru i miały one standardowe warunki do rozwoju, no to owady wracały do opcji z posiadaniem naturalnej ilości skrzydeł i te mutacje się cofały. Jednym z ważniejszych przykładów działania teorii pól morficznych jest lot ogromnych stad ptaków. Jeżeli miałoby to wyglądać tak, jak jedna z akademickich teorii sugerowała, że ptaki obserwują powiedzmy, że przywódcę, mam tutaj na myśli osobnika, za którym lecą pozostałe. No i gdy on zmienia kierunek lotu, to ptaki znajdujące się obok niego szybko obierają właśnie ten sam kierunek. No i oczywiście sąsiadujący z nimi przedstawiciele tego stada również reagują odpowiednio na tą zmianę. Jeżeli jednak weźmiemy pod uwagę czas, jaki potrzebny jest na wyłapanie zmiany kierunku lotu innego ptaka, plus to, że przecież sama reakcja mięśni zabiera też trochę czasu, jest to co prawda przysłowiowe mrugnięcie okiem, no ale jeżeli przemnożymy to przez setki ptaków, które latają w dużych stadach, to ich ruch nie byłby aż taki zgrany i wydaje mi się, że taki efekt, jaki teraz widzimy, no nie byłby możliwy do osiągnięcia. Uważali oni, że może on wysyłać jakieś sygnały fizykochemiczne, których nie widzimy, ale właśnie te sąsiednie ptaki w stosunku do lidera miałyby je odbierać i tak jak mówiłem wcześniej, przekazywać dalej i dalej. Wszystko tutaj rozbija się o czas reakcji. Wydaje mi się, że każdy z was ma takie doświadczenie, gdy ręką dotknął czegoś gorącego. No i zanim to puścił, to trwa to taki powiedzmy przysłowiowy ułamek sekundy. W tym czasie informacja z koniuszków palców powędrowała do mózgu, no i ponoć wszystkie żywe istoty mają podobne opóźnienie, to znaczy no podobną prędkość przesyłu informacji w układzie nerwowym. Oczywiście prędkość ta też zależy od gatunku ptaka, jego stanu zdrowia i tak dalej, no ale wiadomo na pewno, że takie opóźnienie jest. No i gdy przemnożymy je przez tysiące ptaków, to wydaje mi się, że jest to niemożliwe, żeby te stada aż tak zgrabnie i płynnie latały. Patrząc na takie obrazy jak teraz, to wygląda to, jakby te ptaki reagowały momentalnie. Nie ma tutaj żadnych opóźnień. Każdy od razu wie, co ma robić i jak zareagować na przykład na podmuch wiatru. Można to połączyć z mechaniką kwantową, gdzie według doświadczeń możliwe jest, że dwa odległe elementy otrzymują informacje momentalnie w tej samej chwili. Gdy obserwuję tak ogromne stada ptaków, które tak płynnie latają i słyszę, że wszyscy towarzysze obserwują jednego lidera, który decyduje, gdzie mają wszyscy lecieć, no to na myśl przychodzą mi chociażby antylopy gnu. Te zwierzęta z pewnością kierują się wzrokiem i to właśnie za jego pomocą podejmują główne decyzje o kierunku biegu, czy skręcić w tą stronę, czy w tamtą, jak ominąć przeszkodę i tak dalej.
Three, two, one.
Co prawda, tutaj nikt nie mówi, że lecą bezpośrednio za liderem, no ale to też są ogromne stada, a widać, jak to bardzo chaotycznie przebiega. Wpadają na siebie i przepychają się między sobą. Teraz dla kontrastu spójrzmy jeszcze raz, jak to wygląda w przypadku ptaków. Ruch jest niesamowicie płynny i wszystko dzieje się w tej samej sekundzie. A przecież prędkości, z którymi poruszają się ptaki, są znacznie większe, plus ogromny wpływ na ich loty mają na przykład wiatry, a szczególnie jakieś silniejsze podmuchy. Co istotne, to do tego wszystkiego odległości między nimi są znacznie mniejsze niż u takich antylop, a pomimo tego nie wpadają one na siebie. Według teorii pola morfogenetycznego wszystkie żywe istoty tworzą między sobą takie pola. W przypadku lotu ptaków, powiedzmy, że te informacje właśnie o locie tworzone byłyby przez zbiorowy umysł tych stworzeń, a informacja docierałaby do nich wszystkich momentalnie w tym samym czasie. Można powiedzieć, że jakby telepatycznie. Pomiędzy oddziaływującymi na siebie magnesami występuje pole i jeżeli weźmie się nieco silniejsze magnesy i obróci je do siebie tymi samymi biegunami, no to nie ma szans, że te magnesy złączymy. Te pola między nimi odpychają się na tyle mocno, że to się nie uda. Tego typu pola fajnie są zobrazowane w eksperymentach Davida Lapointe'a, o których mówiłem w jednym ze starszych odcinków. Stworzył on swoją teorię opisującą budowę i funkcjonowanie galaktyk, mgławic i innych obiektów we wszechświecie, no ale także jest tam mowa o mikrokosmosie, chociażby o fotonach. Tutaj teraz widzimy jedno z jego doświadczeń. Dodam, że te metalowe obiekty nie są namagnesowane i znajdują się na pleksie. Zwróćcie uwagę na to, jak się one zachowują i jak się przemieszczają po dorzuceniu kolejnego. To wszystko dzieje się dzięki polu magnetycznemu, które jest emitowane przez te półokrągłe emitery na dole i na górze. Zaraz zobaczycie coś jeszcze bardzo ciekawego. Zwróćcie uwagę, w jaki kształt układają się, podkreślam, te nienamagnesowane pięciomilimetrowe kulki. To pole, które steruje tymi obiektami, sprawia, że w tym samym czasie wszystkie one się przemieszczają i tworzą zrównoważony i geometryczny wzór. Gdy w układzie jest odpowiednia ilość kulek, to tworzą one kształt taki sam, jaki był znany już w starożytności jako symbol kwiatu życia. Zauważcie jeszcze proszę te wibracje, jakie powstają za każdym razem, gdy dodaje się nową kulkę. Autor tego doświadczenia w swoim filmiku mówi, że widać tutaj oddziaływanie silne. Wracając do pola morficznego i do ptaków, no to nie chodzi mi oczywiście o to, że między ptakami istnieje takie samo pole jak tutaj. No ale bardziej o to, że podobnie jak właśnie w tym przypadku, pole steruje wszystkimi kulkami, czyli powiedzmy, że ptakami, i wszystkie poruszają się natychmiastowo, powiedzmy, że bez namysłu. Coś jak skoordynowany lot stada ptaków, a nie bieg na oślep antylop gnu. Polegając jedynie na wzroku, to tak jak w przypadku antylop gnu, w trakcie ucieczki panuje jeden wielki chaos. Osobniki wpadają na siebie, zmieniają nagle kierunek biegu i nikt nie wie, co zrobi towarzysz z boku. Tak samo to wszystko wygląda w przypadku szczurów.
Tutaj, gdzie działa jakieś pole, to widzimy, że te ruchy są skoordynowane i zgrane ze sobą. No i teraz pytanie, czy tutaj w przypadku ptaków, albo tutaj w przypadku to pole, o ile oczywiście istnieje, no to nie dotyczy tylko kierunku ruchu. Wcześniej wspominałem, że według obowiązującej teorii rodzimy się z określonym D N A i mamy zapisany tam na przykład kolor oczu, różne predyspozycje chorobowe i tak dalej. Według alternatywnych idei wygląda to troszeczkę inaczej i D N A pozyskuje informacje właśnie z pola, jakie geny powinny być aktywowane. Takie niepisane pole ma ponoć działać też i na ludzi. Myślę, że dobrze przedstawia to powiedzenie: z kim przystajesz, takim się stajesz. Często, gdy ludzie zmieniają towarzystwo, to bywa, że zmienia się im z czasem styl słuchanej muzyki, czy nawet ubiór. Można to tłumaczyć różnymi innymi teoriami, ale i również teorią pola morfogenetycznego. Takie wspólne pole mogą mieć na przykład członkowie jednej rodziny, czy mieszkańcy jakiegoś regionu, czy nawet całego kraju. Jak wiecie, naukowcy sprawdzali, jak jest zbudowany atom i z tego, co nas uczą, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięciu procent jest on pusty w środku. To znaczy, no powiedziałbym, że jest tam pole, no ale dla nas z materialnego punktu widzenia jest to pustka. W jego centrum ma być jądro atomu, które jak się okazuje również jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięciu procent puste. No i tam również jest jakieś pole. Więc w sumie my, jak i wszystko wokół nas, składa się głównie z pustki albo z jakiegoś pola. Być może istnienie to właśnie tego pola umożliwia przemieszczanie się różnych informacji, które przyjmujemy podświadomie. Jeszcze w czasach, gdy były tylko telefony stacjonarne, no to myślę, że wiele osób potrafiło dosyć często zgadnąć, kto właśnie do nich dzwoni, nie widząc oczywiście wyświetlanego numeru. Naukowcy powiedzą, że po prostu pamiętamy te momenty, kiedy przypadkiem trafiliśmy dobrze, a zapominamy o wielu nieudanych próbach, kiedy to nie udało nam się przewidzieć osoby dzwoniącej. Twierdzą, że nasz mózg analizuje wiele danych i podświadomie wiemy, kto o tej godzinie może do nas zadzwonić, stąd te niektóre trafne strzały. Jednak zjawisk tego typu jest wokół nas pełno, a przecież jest też pełno osób, które nie mówią o takich rzeczach, obawiając się wyśmiania. Podobnie w świecie naukowym. Każdy, kto zajmie się takim tematem, uznany będzie przez mainstream naukowy za szarlatana czy pseudonaukowca. No i będzie mieć od tamtego momentu o wiele trudniej. Część kolegów po fachu będzie mu nawet rzucać kłody pod nogi, co potwierdza historia wielu badaczy z przeszłości, jak i z czasów obecnych. W jednej z rozmów dostępnych w sieci Sheldrake mówi o tym, że wzrost dzieci można mniej więcej przewidzieć, znając wzrost rodziców. No więc wysocy rodzice będą mieć wysokie dzieci, a niscy niskie. Skuteczność takiego wskazywania wynosi osiemdziesiąt procent, można więc powiedzieć, że dziedziczność genów jest tutaj bardzo duża. Naukowcy przeprowadzili tutaj testy D N A i pobrali próbki od trzydziestu tysięcy dzieci, znając oczywiście jednocześnie wzrost rodziców i znali też pięćdziesiąt genów, które według nich odpowiadały właśnie za wzrost. Pokładali te geny od najważniejszych do tych, które według nich były najmniej istotne, no i użyli jakieś modele matematyczne. Następnie wybrali część osób z testów, aby zweryfikować swoje wyliczenia.
Znali przecież geny tych ludzi, więc powinni być w stanie przewidzieć, czy dziecko będzie wysokie, czy niskie. Oczywiście zakładając, że genetycy wiedzą, co robią. Jednak, jak mówi Sheldrake, skuteczność trafień na podstawie analizy D N A wyniosła zaledwie pięć procent i jest to tak słaby wynik, że aż ciężko uwierzyć. Jeżeli wzrost jest dziedziczony bezpośrednio po rodzicach i przodkach, no a przecież wokół widzimy, że niscy rodzice mają niższe dzieci i tak dalej, ale z drugiej zaś strony, analizując D N A, naukowcy mieli skuteczność zaledwie wynoszącą pięć procent, więc coś tutaj nie gra. Niestety, nic więcej nie wiem na temat tych badań i czy rzeczywiście wszystko to tam wyglądało tak, jak przedstawił to Sheldrake. Musimy też pamiętać o tym, że nasza znajomość, w sensie no ludzkości, znajomość kodu D N A nie jest tak dobra, jak jeszcze niedawno wydawało się naukowcom, więc może to jest tym spowodowane. Pan Rupert Sheldrake często wspomina również o testach na szczurach, których zadaniem było pokonanie wodnego labiryntu. Był to dosyć brutalny eksperyment, bo tak jak mówiłem, najpierw należało przepłynąć labirynt, no i będąc zmęczone oraz zestresowane, szczury te musiały na końcu wybrać jedno z dwóch wyjść. Przy czym jedno z nich tylko było oświetlone. To szczury same musiały nauczyć się, którym wyjściem należało opuścić labirynt, bo jeżeli wyszły tym oświetlonym, to raził je prąd. I dopiero gdy podjęły decyzję o użyciu tego drugiego wyjścia, no to wszystko było ok i mogły opuścić labirynt. Badacze zmieniali co jakiś czas to, które wyjście było oświetlone, więc nie był to dla szczurów wybór na zasadzie prawe czy lewe wyjście. Musiały zaskoczyć, że chodziło tutaj o światło. Pierwsze szczury potrzebowały jakoś po dwieście pięćdziesiąt prób, zanim się tego wszystkiego nauczyły, ale gdy jednak już zaskoczyły, to nie było żadnego problemu z wyborem odpowiedniego wyjścia. Ich potomstwo, w sensie tego pierwszego pokolenia, które przechodziło ten labirynt, potrzebowało już zaledwie dwustu prób, żeby się nauczyć. Ich dzieci potrzebowały już zaledwie sto pięćdziesiąt prób. Naukowcy kontynuowali badania, aż doszli do takiego wyniku, że nowe pokolenie potrzebowało tylko dwadzieścia pięć prób na nauczenie się, którym wyjściem należy wyjść. Ta umiejętność szybszego uczenia się danej czynności i rozwiązywania problemu była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Badania te trwały piętnaście lat i udział w nich wzięły aż trzydzieści dwa pokolenia szczurów. Przeprowadzono je na Harvardzie pod okiem Williama McDougalla. Później ponoć inni ludzie powtarzali jeszcze te eksperymenty w Szkocji oraz w Australii. Co ciekawe, to w tych innych laboratoriach użyto tego samego gatunku szczura, który był badany na Harvardzie. Tutaj naukowcy przeżyli mały szok, ponieważ tym szczurom potrzebne było zaledwie od dwudziestu pięciu do trzydziestu prób, aby zajarzyć, którym wyjściem należy opuszczać labirynt. Były to przecież całkowicie nowe szczury, które nie miały powiązania z tamtymi, które badano na Harvardzie, poza tym, że są z tego samego gatunku. Więc jak wytłumaczyć to, że te szczury tutaj, zaledwie po dwudziestu pięciu czy nawet trzydziestu próbach potrafiły zdecydować, którym wyjściem należy opuścić labirynt, aby nie zostać pokopanym przez prąd?
Według Sheldrake'a eksperymenty te wskazują właśnie na istnienie pól morfogenetycznych. Inaczej mówiąc, szczury z tego gatunku zapisywały wszystkie dane, które zdobyły w trakcie życia, powiedzmy, że w takiej wspólnej wirtualnej bibliotece, do której dostęp mieli wszyscy przedstawiciele tego gatunku. Dlatego powiedzmy, że wiedza ta nie była przekazywana genetycznie z matki na następne pokolenie, a dostęp do tej wiedzy mieli wszyscy, którzy jej potrzebowali. Dlatego pomimo tego, że eksperymenty odbywały się później w Australii, to dlatego te nowe szczury potrzebowały tak mało prób, aby się tego wszystkiego nauczyć. Patrząc na ludzi, to zastanawiam się, czy to przypadkiem nie dzięki temu młodsze pokolenia tak dobrze radzą sobie z nowymi technologiami. A może jednak działa tutaj coś na zasadzie pola morficznego i tak jak w przypadku młodych pokoleń szczurów, no to tak i w przypadku ludzkich dzieci ta wiedza nagromadzona we wspólnym polu informacyjnym umożliwia potem szybsze uczenie się różnych czynności. Tutaj oczywiście nie mogę wykluczyć tego, że dzieci w dwudziestym pierwszym wieku po prostu mają no o wiele częstszy kontakt z technologią. Od najmłodszych lat zaczynają z nią obcować znacznie szybciej niż ich rodzice lub dziadkowie. No i dzięki temu być może jest im łatwiej się tego wszystkiego nauczyć. Co o tym sądzicie? Czy możliwe jest, że z pokolenia na pokolenie przekazywane są takie umiejętności? Mam tutaj na myśli coś takiego jak pamięć mięśniowa, kiedy to ktoś nie pamięta hasła do komputera czy bankomatu, ale gdy położy dłoń na klawiaturze, to wpisuje prawidłowo odpowiednie znaki. Oczywiście pamięć mięśniowa nie jest to idealne porównanie, ale myślę, że wiecie, co mam tutaj na myśli. Podobnie może to przebiegać również wśród innych zwierząt, na przykład różne zwierzęta kopytne zaraz po urodzeniu potrafią nagle biegać, wiedząc co mają jeść, jak się zachowywać, że uciekać przed drapieżcami i tak dalej, i tak dalej. No i teraz pytanie, czy informacje te są przekazywane, powiedzmy, że genetycznie, czy jednak wirtualnie przez pole informacyjne? Jednym z przedstawicieli świata naukowego, który miał negatywne podejście w stosunku do Sheldrake'a, był Michael Shermer. Jest to historyk i twórca Stowarzyszenia Sceptyków oraz wydawca czasopisma Sceptic, które jest poświęcone śledzeniu oraz podważaniu teorii pseudonaukowych. Jeszcze niedawno był on edytorem w tym czasopiśmie i pisał do niego również teksty. Nie wiem jednak, czy dalej się tym zajmuje. Postać ta należy jeszcze do paru grup, które mają w swojej nazwie słowo związane ze sceptykami, więc no myślę, że można o nim powiedzieć, że jest mocno sceptyczny i nakręcony na obalanie pseudonaukowych teorii. Po ukazaniu się jednej z książek Sheldrake'a, jedna z większych gazet amerykańskich opublikowała o niej artykuł, w którym przedstawiła również autora. Jednak na końcu artykułu zamieścili oni notkę od kogoś z zewnątrz, jakiegoś sceptyka. Padło tutaj oczywiście na wspomnianego Michaela Shermera. Nie rozpisał on się tam zbytnio i krótko mówiąc wspomniał, że te wszystkie tak zwane dziwne obserwacje Sheldrake'a da się wytłumaczyć w normalny sposób i że nie słyszał nigdy wcześniej o takich głupich pomysłach. Po tym wszystkim autor książki, bohater artykułu, napisał do Shermera i poprosił go o podanie tych takich, powiedzmy, że no, normalnych wyjaśnień, jak on to powiedział, tych wszystkich problemów przedstawionych w książce. Ten słynny sceptyk odpisał mu, zadając pytanie, czy Sheldrake naprawdę myśli, że on, poważny człowiek, traciłby swój czas na czytanie jego bzdurnych rzeczy i czy liczy na to, że chociażby otworzył jego książkę?
Mało tego, dwa dni później zadzwoniła do Sheldrake'a zapłakana dziennikarka, która napisała omawiany dzisiaj artykuł. Powiedziała, że dzień przed publikacją otrzymała telefon od swojego edytora. Do niego zaś zadzwonili przedstawiciele Stowarzyszenia Sceptyków i przekazali mu, że włożą oni wiele wysiłku, żeby zdyskredytować całą gazetę. Dodatkowo poinformowali go, że dziennikarka, która napisała ten artykuł, nie powinna już nigdy mieć możliwości pisania takich bzdetów i dlatego zaproponowali, że to oni właśnie powinni mieć wcześniej możliwość zamykania jej artykułu swoją notką, a najlepiej by było, żeby te wszystkie artykuły były najpierw wysyłane do nich do zredagowania. Tak niestety działają te organizacje cały czas. Dotyczy to świata naukowego, ale i politycznego oraz wielu innych dziedzin. Wynika to między innymi ze zbyt dużej, a raczej powiedziałbym nawet, że ślepej wiary w przyjęte naukowe dogmaty i wszystko, co chociaż troszeczkę wychodzi poza te ramy, nie ma prawa być szerzej rozważane. To wszystko dzieje się pomimo tego, że cała historia nauki usiana przecież jest takimi zwrotami akcji, kiedy stare teorie obalane były przez nowe, wywracając świat naukowy do góry nogami. Zarówno wtedy, jak i dziś panuje przekonanie, że wiemy o naszym świecie tak wiele, że już nic tutaj nas mocno nie zaskoczy i jedyne, co może się zdarzyć, to delikatne korygowanie teorii i aktualizowanie ich. Jeżeli coś nie pasuje do tych teorii, które już znamy, no to lepiej się tym nie interesować i nie tracić na to czasu, bo to muszą być głupoty wymyślone przez pseudonaukowców w aluminiowych czapeczkach. Wracając do Shermera, czyli tego krytyka, oraz do Sheldrake'a, to odbyli oni nawet wspólną debatę. Z tego, co doczytałem, to sceptyk zażądał od organizatorów aż dziesięć tysięcy dolarów za jego uczestnictwo, a warto tutaj dodać, że żaden inny sceptyk nie chciał nawet tam się zjawić, a przynajmniej tak to wyczytałem. Gdy twórca omawianej dzisiaj hipotezy, a więc pan Rupert Sheldrake, podawał przykłady badań, wspomniał między innymi o tym psie, który w tej samej sekundzie, w której jego pani postanowiła wracać do domu, to on podchodził pod okno i tam na nią czekał. To ten główny sceptyk świata, no a przynajmniej Ameryki, ignorował to wszystko i jedyne, na co było go stać, to pokazywanie swojego zdjęcia z jego psem i śmianie się, że jego pies no nie ma zielonego pojęcia, kiedy on wróci do domu. Nie mam pojęcia, czy tych debat było więcej, czy tylko przeprowadzono jedną i to za nią dostał dziesięć tysięcy dolarów, ale jestem przekonany, że nawet jeżeli zażądał takiej kwoty ogromnej za udział w debacie, to z pewnością i tak nie przeczytał książki Sheldrake'a. Innym przedstawicielem sceptyków, o których mówił Sheldrake, jest Christopher French. Ale on zaś wydaje się mieć zdrowe podejście do tematu i sam przetestował kilka rzeczy. Jest to psycholog z uniwerku w Londynie, który specjalizuje się w psychologią związaną z wierzeniami w paranormalne rzeczy i tak dalej. Do tego jest ekspertem w telewizji właśnie w tych kwestiach. Przetestował on na sobie telepatyczne odczytywanie, kto do niego dzwoni. No i na sześć prób trafił zero razy, a więc mniej niż powinien trafić dziełem przypadku. Śmiał się, że przyjaciele zawsze mówili mu, że jest mistrzem w zaprzeczaniu. No i w tym przypadku miałby zaprzeczać tej teorii, którą wymyślił Sheldrake. Później powtórzył te badania w laboratorium i Sheldrake mówił, że wyniki były pozytywne i to nawet bardzo, ale nie dokończyli tych eksperymentów, ponieważ pojawił się ponoć jakiś techniczny błąd po stronie Sheldrake'a. Zdążyli jednak przetestować kilka osób i wśród nich była jedna kobieta, która trenowała reiki. Na sześć prób odgadnięcia, kto do niej dzwoni, miała aż sześć trafień i ten sceptyk był tym mocno zaskoczony.
Uważał, że faktycznie są ciekawe dowody potwierdzające, że coś w tym jest, no ale jednak nie ma ich na tyle i nie są one aż tak mocne, żeby go w tym momencie do tego przekonać. W tym miejscu według mnie należy się jednak pochwała dla tego jegomościa. Przetestował on osobiście w laboratorium kilka rzeczy i zapoznał się z teoriami właśnie Sheldrake'a. Jest to według mnie zdrowe podejście, w przeciwieństwie do tego pierwszego przedstawiciela sceptyków, który jest mistrzem świata w byciu sceptycznym, nie wiedząc nic o samej teorii. Jeżeli ta cała teoria pól morfogenetycznych zostałaby zaakceptowana, to otwierałoby to również drzwi do naukowego badania idei, że świadomość i procesy umysłowe mogą funkcjonować bez fizycznego ciała. Pomysł z polami morficznymi ma już kilkadziesiąt lat i nie widać zbytnio, żeby coś się wokół niego teraz działo. Brakuje mi tu jakichś nowych badań. Uważam, że dostępność sprzętu w dwudziestym pierwszym wieku i to takiego, który czterdzieści lat temu był nawet nie do pomyślenia, powinna ułatwiać przeprowadzenie właśnie takich doświadczeń. Nie wiem, być może wymagam zbyt wiele od autora tej koncepcji, ale jeżeli kiedyś potrafił przeprowadzić testy przy udziale B B C, to dlaczego w ciągu ostatnich co najmniej nastu lat nie wyciągnął jakiegoś nowego asa z rękawa, który powinien dać do myślenia akademikom? No tak jak powiedziałem, może wymagam zbyt wiele, a wy co o tym sądzicie? Jeżeli nie widziałeś jeszcze na moim kanale poprzedniego odcinka, który dotyczył pól morficznych, to kliknij w miniaturkę po prawej stronie na górze, dzięki czemu zostaniesz przeniesiony do tamtego właśnie epizodu. Jeżeli jednak już go oglądałeś, to poniżej widoczna jest propozycja innego materiału, który może Cię zaciekawić. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym epizodzie. Cześć!